Patrzcie na to.
Słuchaj, cztery kółka i kierownica to całe moje życie. A jak do tego dochodzi jeszcze tor wyścigowy, wiesz, rywalizacja, adrenalina, to w ogóle już jest kosmos.
To ja chcę wtedy stąd wysiąść, wiesz?
Jeśli nie rozpoznaliście tego cykora w kasku, dodam, że to słynny diabeł tasmański z M M A.
No, podobało się?
W ogóle.
Jak w ogóle?
Za bardzo trzęsło.
A ja mam dla ciebie inną propozycję. Cztery kółka, można powiedzieć kierownica, słuchaj. I to jest wymiar też zupełnie nowy dla mnie.
No dobra, ale ja nie chcę takiego trzęsenia już.
Przestań się mazać, chłopaki nie płaczą, mordo.
Czasami płaczą, czasami płaczą.
Prawy sierpowy nic Borysowi nie robi, a różowy gokart rozkłada go na łopatki. Na szczęście kolory kolejnych aut będą mniej niebezpieczne dla Borysa.
No Grzesiu, takie samochody to mi się podobają.
Cieszę się bardzo. Słuchaj, to są nasze gadżety dzisiaj.
Mhm.
Oczywiście same samochody w sobie może nie są gadżetem, ale zwróć uwagę na jedną rzecz. No zobacz, tu są kamery, mamy antenki. No i właśnie w tym momencie będziesz się czuł, jakbyś siedział wewnątrz któregoś z tych aut. Dlatego moje pytanie, który wybierasz?
Wiesz co? Wybieram przygodę, czyli biorę terenowy.
Wolniejszy.
Tak, <laughs> zdecydowanie.
Także trzęsło nie będzie.
Mm.
Chodź.
Każde z tych aut zostało indywidualnie dozbrojone w kamery i nadajniki przez swoich właścicieli. Co ciekawe, jest to elektronika stworzona z myślą o dronach. Na Fordzie Bronco zamontowano jednoobiektywową kamerkę. Na Focusie szkiełka są dwa. Oba auta mają też na pokładzie doczepione nadajniki obrazu.
No to teraz zacznie się zabawa. Uuu, czuję się, jakbym siedział wewnątrz, naprawdę.
A dlaczego chcesz mnie tylko oszukać?
Od razu oszukać, bo wybierałeś auto.
No bo ty masz dwie kamerki, a ja mam jedną. Dlaczego tak?
A, słuchaj, ja mam obrazek trzy D, a ty masz dwa D, ale to nie ma żadnego znaczenia. Ty masz lepsze okulary za to, wiesz?
Hmm.
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Jedziemy.
Nie szukaj już wymówki.
Do nigdy.
Widzisz wszystko? No, obraz mógłby być troszkę lepszy.
Ja, ja, ja wszystko widzę. Ja mam kozacki.
Tutaj widzę. No, bo masz lepsze okulary. Ja mam takie...
Złej baletnicy, wiesz jak to.
Ja wiem, rąbek u spódnicy.
No, jedziemy?
No to co? No pewnie.
Jak w każdej zajawce i tu budżet ma znaczenie. Im sprzęt droższy, tym jakość wyższa. Po prawej widzimy obraz z gogli Borysa.
Gdzie się spieszysz? Spokojnie. <laughs>
Transmisja jest ostra jak żyleta i płynna. A u Grześka obraz mocno śnieży. To jakość typowa dla budżetowych sportowych dronów. Wystarcza, by omijać przeszkody, ale efektowego filmu tym nie zarejestrujemy.